Kolejne zadanie trzecie z tematu postać kanoniczna i ogólna funkcji kwadratowej. Tutaj mamy zapisać w postaciach kanonicznej i ogólnej wzór funkcji g, jeśli jej wykres otrzymujemy przesuwając wykres funkcji. I najpierw mamy w podpunkcie A wykres funkcji 3x kwadrat. Wiemy, że ktoś przesunął o 3 jednostki w prawo i 2 jednostki w dół. Więc co my możemy wiedzieć o tym wykresie na tej podstawie i co nam tu jest w ogóle potrzebne z tej informacji? No bo jeżeli mamy zapisać funkcję w postaci kanonicznej, to potrzebujemy mieć P i Q oraz A, bo w tej postaci no, x i y to są zmienne i to zawsze zostawiamy, natomiast to, co tutaj wpisujemy, no to za A wpisujemy jakąś liczbę, za P i za Q. Więc jeżeli my przesuwamy taką funkcję tak zwaną bazową w postaci ax kwadrat, to uzyskujemy funkcję o innym wzorze, ale zawsze a pozostaje tej funkcji takie samo. Więc jeżeli funkcja 3x kwadrat, a funkcja ax kwadrat to jest taka, która ma zawsze wierzchołek w początku układów współrzędnych, więc jeżeli taką funkcję, która miała początek w układzie, która miała wierzchołek w początku układów współrzędnych, jeżeli ją przesuwamy każdy jej punkt o 3 w prawo i 2 w dół, to wierzchołek też tak będziemy przesuwać. Więc jeżeli wierzchołek tej funkcji ax kwadrat, tak jak każdej w takiej postaci, czyli też 3x kwadrat, ma wierzchołek w punkcie o współrzędnych 0, 0, to jeżeli ten wierzchołek, czyli jeżeli z punktu o współrzędnej 0, 0 przejdziemy 3 w prawo i 2 w dół, to będziemy mieć współrzędne wierzchołka tej funkcji, której postać kanoniczną chcemy zapisać. Więc jeżeli tego nie widzicie, może sobie narysować w układzie współrzędnych, że jesteśmy w punkcie 0, 0 i idziemy 3 w prawo i 2 w dół i powinniście być wtedy w punkcie o współrzędnych 3 i minus 2. Więc takie współrzędne będzie miał wierzchołek tej naszej funkcji, która powstanie po przesunięciu tej funkcji 3x kwadrat. Więc tak jak mówiłam, jak przesuwamy tą funkcję ax kwadrat, to a nie ulega zmianie, będzie takie samo. Więc już mamy a, mamy p i q, tak? Więc możemy napisać tą postać kanoniczną. No i ona będzie tak wyglądać. Tutaj p jest 3, więc minus nie przeszedł na plus, bo minus przechodzi na plus, jeżeli p jest ujemne. No bo minus minusem daje plus. Jeżeli odejmujemy minus, to się robi plus, dlatego wtedy czasami może być tak, że tutaj robi się plus, ale p jest dodatnie, więc wpisujemy minus 3 i q jest minus 2, więc zawsze z tym samym znakiem q przypisujemy po prostu tutaj. No i już mamy tą funkcję w postaci kanonicznej i jeszcze mamy ją napisać w postaci ogólnej. To jest to, co robiliśmy w dwóch poprzednich zadaniach, czyli rozpisujemy tą różnicę do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia tego tutaj Robimy to w nawiasie, ponieważ przed wzorem skróconego mnożenia jest trójka, bo najpierw musimy spotęgować, potem pomnożyć. Czyli rozpisuję sobie ten wzór skróconego, czyli a kwadrat, czyli x kwadrat minus 2 razy a razy b, czyli 2 razy x razy 3, stąd takie działanie i tutaj według tego wzoru plus b kwadrat, czyli plus 3 kwadrat, czyli plus 9. No i minus 2. To, co tutaj mam w nawiasie, mnożę razy 3. Tutaj jakbym pomnożyła, to by było minus 6, więc po wymnożeniu razy 3, no to będzie 3 razy x kwadrat to 3x kwadrat, 3 razy minus 6x to minus 18x, 3 razy 9 to 27 i jeszcze minus 2 to plus 25. Tak samo jest w przykładzie b, bo w przykładzie b mamy funkcję o wzorze minus 4x kwadrat. To jest funkcja, która będzie miała ramiona w dół, ale też ona jest w postaci ax kwadrat, więc ona też będzie miała wierzchołek w punkcie 0, 0. I teraz każdy punkt tej funkcji minus 4x kwadrat, tak jak tu jest napisane w treści zadania, przenosimy o 5 w lewo i 100 do góry. Więc tak samo też ten wierzchołek tej funkcji tak samo się przesunie. Więc też możemy z tego, na tej podstawie tych informacji ustalić współrzędne nowego wierzchołka tej funkcji, której wzór mamy napisać. Ona też będzie miała to samo a po przesunięciu, też minus 4. Czyli jeżeli punkt o współrzędnych 0, 0 przesuwamy o 5 w lewo i 100 do góry, no to ten punkt będzie miał współrzędne minus 5, 100. Tak, ja tylko tutaj się pomyliłam, bo tu napisałam 5, więc tutaj jak robicie sobie notatkę, to poprawcie sobie. Czasami się zdarza, że ja jak robię animację, to po prostu zrobię jakiś mały błąd. Dalej ten błąd już się nie powiela, ale no może się tak zdarzyć, że coś po prostu zapomnę wpisać, ale jak omawiam, to myślę, że raczej w znacznej większości przypadków to widzę, bo jak coś się tłumaczy, to trudno jest wytłumaczyć coś z błędem, więc tutaj będzie minus 5, tak? No bo jak idziemy od punktu 0, 0, 5 w lewo, no to już automatycznie współrzędna x-owa jest minus 5 i jeszcze 100 do góry, no to będzie plus 100 na y. Czyli tu mamy minus 5 i 100. Ja może poprawię ten minus piszemy, tylko będę musiała jeszcze raz to wszystko cofnąć, ale tego nie ma dużo. O, teraz będzie poprawnie, czyli współrzędne wierzchołka będą minus 5 i 100. I teraz piszemy postać kanoniczną tej funkcji po przesunięciu, czyli ona a będzie miała to samo, też minus 4. Tutaj p jest na minusie, dlatego jak odejmujemy minus, to się zrobi plus, to tutaj ten znak się zamienił na plus. No a 100 wpisujemy z tym znakiem, jaki jest, czyli po prostu plus. No i mam postać kanoniczną i z tej kanonicznej przechodzimy na ogólną. W ten sam sposób jak wyżej, czyli najpierw wzór skróconego mnożenia rozpisujemy sobie w nawiasie.
Czyli a kwadrat to x kwadrat plus 2 razy a razy b, czyli plus 2 razy x razy 5, plus b kwadrat, czyli plus 5 kwadrat, czyli plus 25. Przepisujemy jeszcze to plus 100. Tutaj po wymnożeniu by było 10x. No i wszystko mnożymy razy minus 4, czyli minus 4 razy x kwadrat to minus 4x kwadrat, minus 4 razy 10x to 40x z minusem, minus 4 razy 25 to minus 100 i jeszcze plus 100 to razem da nam 0, dlatego tutaj też żadnej liczby już nie piszę.